Całość baczność!
Morza i oceany grzmią pieśni pożegnanej to jeszcze nie raz. Zobaczymy się teraz, czas stawić żagle i skok wyruszyć na rejs. Chyba dobrze wiesz już, jak dróg. Wśród fal i białej piany statek twój popłynie.
Śpiewaj.
E, może niech druhna powie coś o sobie, jak się nazywa, skąd przyjechała, e, z jakiej drużyny, po- e, z jakiej drużyny druhna pochodzi.
No, nazywam się Sabina Kąpińska, jestem z Leżajska i należę do dziewiątej drużyny harcerzy starszych Toperz imieniem majora Henryka Dobrzańskiego Hubala.
A boli cię gardło?
Nie, nie bardzo. Rano, zanim zaczęłam śpiewać, to się źle czułam. Bolało mnie.
A jak się czułaś przed występem? Miałaś tremę?
Oj, to wielką. Myślałam, że żołądek mi eksploduje. Nie, nie myślałam, że w ogóle dam radę cokolwiek zaśpiewać.
Neptunie, przytul do snu tych, co na zawsze będą pływać już. Ukołysz w rytmie fal bijących o stromy brzeg. A pod poduszkę włóż spokój wędrujących dusz. Niech czują dzisiaj, co ja, by jutro znów płynąć w dal. Powrócisz znów do tych jezior, lasów, łąk zielonych, do miejsca, gdzie kiedyś obóz stał. Powrócisz, by wspomnieć te magiczne wspólne chwile, kiedy twój druh na gitarze grał i śpiewał pieśni, które wlatywał.
W sercach, jak ptaki, by w nich zagnieździć się. Jak w drzewach zaplątane słowa oraz dźwięki w pamięci Twej już na zawsze są.
Czuwaj druhno, czuwaj druhu.
Czuwaj.
Czuwaj.
Czy moglibyście się przedstawić i powiedzieć, z jakiej drużyny pochodzicie?
Mam na imię Patryk Kleczkowski, pseudonim Kleka.
Mam na imię Weronika Jeleśniański, pseudonim Syrenka.
Druga środowiskowa drużyna harcerska Dżusy imienia Rudolfa Jaszowskiego Lamparta.
Ja mam do was pytanie, czy... Ja, ja, jakie najmniejsze wspomnienia pamiętacie z wcześniejszych hitów?
Nerwy. <laughs> No i, no i, no, dużo.
Najmilsze wspomnienia?
Tak.
No to na pewno występ na koncercie galowym. Akurat akompaniowałem Weronice wtedy, pierwsze miejsce. Nie no, fajnie było. Ogólnie na hicie jest zawsze miła atmosfera i w ogóle ludzie ekstra.
A jak oceniacie swój występ dzisiejszy?
Masakra. Tak zafałszowałem w pierwszej piosence, że wolę tego nie słuchać. Nie macie nagrania, nie?
Może na początek się przedstawicie, powiecie parę słów o swoim zespole.
Ja, ma, ja jestem druhna Zorika, to jest druhna Ferci. Jesteśmy z sześćdziesiątej czwartej Artystycznej Drużyny Harcerskiej z Rzeszowa.
Jak się wam spało na tym, na tym festiwalu? Jak się spało? Czy udało wam się w ogóle zasnąć i czy długo spałyście?
Spałyśmy no tak nie wiem ile, ale w sumie smutno było, bo niestety wygonili od nas w sali druhna Jasia, druha, przepraszam, Jasia, który nam bardzo ciekawą bajkę opowiadał. I ona była taka bardzo barwna i ona nam pomagała zasnąć, ale niestety ktoś ją wywalił, ko- ktoś go wywalił i ciężko było zasnąć, ale jednak jakoś się chyba udało.
Jak się czuliście przed występem?
Odpowiesz?
To było fajnie, tylko że tak na początku była taka trema, no bo... No ale ogólnie to było bardzo fajnie.
Jak się już weszło, to tak lepiej jakoś.
A jeszcze ostatnie pytanie. Czy podoba wam się druh Hanuś?
<laughs> Bardzo ciężkie pytanie.
Hmm.
Oczywiście. <laughs>
Kto by go nie lubił?
Życia kryją w sobie wszystko to, co potrzebne Rozumiesz wszystko to, co potrzebne, by rozumieć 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 wszystko to, co potrzebne, by dobro zmienić życie. A więc krzyż,
Czuwaj.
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 Jak się druhny nazywają i do jakiej drużyny należą?
Ja jestem Aneta Małek, należę do trzydziestej czwartej Rzeszowskiej Drużyny Harcerskiej i w tym chwili jestem drużynową.
Nikita.
Słyszeliśmy, że byliście od początku na festiwalu HIT. Ym, Możecie coś powiedzieć na ten temat?
Zgadza się. Na pierwszy hit zostaliśmy zaproszeni przez druha komendanta Damiana i od tamtej pory właściwie no, tak nam się spodobało. Jest bardzo fajna atmosfera, nie ma takiej niezdrowej rywalizacji. Przede wszystkim jest to bardziej takie mobilizujące niż, że tak powiem, odstraszające. Także jak najbardziej klimat nam się podoba i dlatego przyjeżdżamy i myślę, że będziemy przyjeżdżać tutaj. Myślę, że dopóki, dopóki będą festiwale i dopóki będą ludzie w drużynie.
Jak się zmienił HIT na przestrzeni lat?
No to właśnie wcześniej to było tam na sali, nie wiem jak to jest sala, a w tej chwili właśnie się zmieniło, że jest w basenie, ale mimo wszystko w tamtym roku wystrój był bardzo fantastyczny. Mi się bardzo podobał. Jest źle.
Znaczy tak, ja myślę, że przede wszystkim to, co się zmieniło. No przede wszystkim staje się coraz większą imprezą, to znaczy zaczynają przyjeżdżać ludzie również, że tak powiem, z innych zakątków Polski. Także myślę, że jak najbardziej tutaj można określać mianem ogólnopolskiego festiwalu. Oprócz tego, no to wiadomo, że, że jakieś tam niedociągłości, powiedzmy, które wychodzą, są regularnie, że tak powiem, naprawiane, więc tutaj nie ma na co narzekać.
No i co? No przede wszystkim ludzie, zmieniają się ludzie. To myślę, że to jest takie najbardziej, czyli właśnie to, że przyjeżdżają nowe pokolenia, nowi harcerze, którzy chcą też się zaprezentować.